Cypelek zobaczyć. Przy karmiku nie ma chętnych, czyli nie ma kaczek. Tam daleko między drzewami widzicie punkcik, słońce zachodzi. A wyżej no, po lewej na górkach Szymona ktoś stoi. Może mi się uda zoomem zrobić coś. O, widzicie słońce? Młodzi, tacy nawet piętnastu lat chyba nie mają. Klną jak nieboskie stworzenie. A nie wiem. Ale ta dziewczyna jeszcze gorzej klewa niż ten chłopak. Dobra. Idziemy. Idziemy kawałeczek. No dzisiaj rozglądałem się dużo za kamerami i tym podobne. Powiem wam, kochani, że nie wiem dosłownie. No musi być to minimum dwadzieścia megapikseli. Musi być obiektyw, jak to się mówi, cyfrowy do obróbki, jak to się mówi. Inaczej bez tego nie ma co brać, bo to jest chłam, powiedzmy, no bo ja idę jak z ręki, to mi się trzęsie, a to ma być bezwstrząsowe. No to z reguły jest to powyżej dwieście złotych dosłownie. Była Manta, bo już kiedyś Mantę miałem, ale y, dwa modele. Ale facet za dużo chce.